Ja nie widzę, co tu się dzieje.
Trzymaj się!
Nie da się zmienić tru- poziomu trudności, już wyjebane mam, no. No kurwa, mnie zablokowałeś, kurwa! Jesteś moim synem, kurwa, czy ważki synem, no? Pierdol się, kurwo jebana, no!
Ogień za tobą!
Ta, za mną ogień, kurwa, zabij mnie.
Biegnę do ciebie!
Ta, biegnij. Wcześniej było biec, kurwa. Ty może po tanku, jak jesteś taki nieśmiertelny.